Budowa sieci wodociągowej na odcinku 1 km w Ołapinie i dostarczenie w ramach tego zadania budowa tej oczyszczalni ścieków, dostarczenie w niej jest takie zadanie, dostarczenie ciągnika wraz z beczkowozem o pojemności 5000 litrów. Otrzymaliśmy dofinansowanie na to zadanie w kwocie prawie 4 miliony 700. Po przetargu najniższa cena to jest 7 milionów 500, to już tam 80, prawie 8 milionów.
Prawie 8.
W związku z tym, Szanowni Państwo, z własnych środków finansowych nie mamy takich pieniędzy. Trzeba będzie na tę inwestycję zaciągnąć kredyt około 2,5 miliona złotych. My w tej propozycji tu dzisiaj mówimy o kwocie 2 miliony 400 tysięcy złotych. Są to inwestycje według mnie bardzo potrzebne do zrealizowania, bo zarówno ścieki, jak i woda, no to są rzeczy dla mieszkańców normalnego funkcjonowania bardzo ważne. Jeżeli jutro, nie daj Boże, siadłoby nam oczyszczalnia ścieków w Kiwitach, to całe Kiwity są zalane i nie ma możliwości remontowania. No bo gdzie te ścieki? Trzeba by było pompować z 54 studni codziennie ścieki i wozić do Lidzbarka Warmińskiego. Mówię, dobrze, że do tej pory jeszcze funkcjonuje ta oczyszczalnia, ale to są naprawdę ważne zadania i nie ma czego się bać zaciągnięcia kredytu, dlatego że gmina Kiwity nie ma zadłużenia, mamy bardzo malutkie zadłużenie w kwocie tam ponad 300 tysięcy złotych. I dlatego zwróciłem się z prośbą do Wysokiej Rady o prowadzenie tej inwestycji i żeby można było ją realizować. Jeżeli zrezygnujemy z tej inwestycji, to wtedy ja jestem zobowiązany do pana marszałka zwrócić 4 miliony 700 tysięcy złotych i dalej z problemem zostajemy. Tak? Bo nierozwiązany jest problem ani modernizacji, ani budowy nowej oczyszczalni ścieków.
Dopowiem, że Rada Gminy zatwierdziła projekt wymiany pieca drewnianego w szkole.
No bo to też zawiera ta uchwała.
Tak,
Tak, powiedziałem ponad 8,5 miliona, cała ta inwestycja, ta pierwsza. A tu Rada Gminy bardzo pozytywnie przychyliła się do tego pomysłu z tym piecem grzewowym. Tak. Dobrze, głosowanie trwa cały czas, czy już się zakończyło, czy tak?
Tak.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała nr 52 354 na 24 Rady Gminy Kiwity z dnia 29 lutego 2024 w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu gminy na 2024 rok została podjęta 15 głosami za, czyli 1. I teraz kolejna uchwała. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kiwity w roku 2024. Także wszyscy się zapoznaliśmy szeroko z tym na posiedzeniu komisji. Czy są jeszcze pytania bądź uwagi do projektu uchwały? Jeśli nie, przejdziemy do głosowania w systemie Rada. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała nr 52 357 24 Rady Gminy Kiwity z dnia 29 lutego 2024 w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kiwity w 2024 roku została podjęta 15 głosami za, czyli jednogłośnie. I teraz trzy bardzo podobne uchwały, każda uchwała gminy wsi. To jest podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Kiwity na lata 2024-2034. To było szeroko omawiane, po prostu nam otwiera drogę do ewentualnie środków poszczególnych wiosek. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała 52 356 na 24 Rady Gminy Kiwity z dnia 29 lutego 2024 w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Kiwity na lata 2024-2034 została podjęta 15 głosami za, czyli jednogłośnie. Bardzo podobna uchwała, jak wspomniałem, podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Krekowa na lata 2024-2034. Czy są pytania bądź uwagi? Nie ma, to przejdziemy do głosowania.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała nr 52 na 357 na 24 Rady Gminy Kiwity z dnia 29 lutego 2024 w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Grzegorzyn na lata 2024-2034 została podjęta 15 głosami za jednogłośnie. I ostatnia z uchwał. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Żegoty na lata 2024-2034. Są pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przejdziemy do głosowania. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała nr 52 na 358 24 Rady Gminy Kiwity z dnia 29 lutego 2024 w sprawie zatwierdzenia koncepcji inteligentnej wsi dla miejscowości Żegoty na lata 2024-2034 została podjęta 15 głosami za jednogłośnie. To wszystko z uchwał. Punkt szósty interpelacje i pytania Rady. Zabrać głos. Ma pytanie?
Ja jeszcze
Bardzo proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, jesteśmy w przededniu wyborów. Pojawiają się już materiały promocyjne czy reklamowe, wyborcze. Chciałem zwrócić uwagę, wystosowałem takie pismo do wszystkich sołtysów. Kampanii wyborczej, Szanowni Państwo, nie można prowadzić na budynkach i obiektach w mieniu komunalnym gminy. Na innych posesjach, proszę bardzo, można wszystkie materiały umieszczać, ale typu świetlice czy nasze place zabaw, na tych obiektach nie powinno być żadnych absolutnie plakatów. Zobowiązałem panów sołtysów do informowania mnie na bieżąco, jeżeli takie przypadki. To takiej kwestii jakby informacyjnej, no bo myślę, że mieszkańcy też oglądają naszą sesję, żebyście Państwo wiedzieli, no, gdzie można te plakaty wieszać. Moim zarządzeniem miejscem są wszystkie przystanki w poszczególnych miejscowościach.
No, akurat
Nie można. No, tak, przystanki. I jeżeli chodzi o Kiwity, to jeśli dobrze pamiętam, pani sekretarz, chyba tutaj tą naszą, ten budynek garażowy. Ten taki, tak?
Tak, bo nie ma wiat przystankowych. Nie ma wiat przystankowych, to tutaj właśnie budynek.
Proszę? Tak, bo w Kiwitach nie ma żadnego przystanku, zostały zremontowane. Także pilnujcie Państwo tego, żeby tam
Ale na
Na ogrodzenie właśnie.
na ogrodzeniach mienia komunalnego nie można.
Nie.
Placu, dlatego mówię Państwu, place zabaw czy miejsca integracji, tego nie można. Tak, natomiast na prywatnych ogrodzeniach czy tam innych, proszę bardzo, nie ma.
Tablice informacyjne Tablice informacyjne.
Tablice informacyjne są przeznaczone, jeżeli na nim nic nie będzie, ale tablice informacyjne są przeznaczone do wywieszania naszych dokumentów, informacji zarządu o obwodach, o komisjach i tak dalej. To są te tablice, będą do tego wykorzystywane.
No po prostu też pan nie powinien.
Nie wolno tak.
No mam pytanie.
Nie powinny.
Nie, nie, nie powinno. Proszę?
Mocno.
Do mnie powinna taka informacja wpłynąć, a ja szybciutko do komitetu tego wyborczego, skąd ten człowiek jest.
A nie ma. Pan
Do mnie powinna taka informacja wpłynąć i ja szybciutko do komitetu wyborczego występuję z pismem o usunięcie natychmiast takiego naszego. Dlatego Państwu tak szeroko powiedziałem o tym, żebyście właśnie też wiedzieli, no, gdzie można te materiały rozwijać.
Panie wójcie, mam pytanie, z tymi przystankami, jak to po prostu ten trochę zaczął zrywać coś, to wiadomo, część tam się uszkodzi tego. To będzie odpowiedzialny za przywrócenie tego przystanku do poprzedniego stanu.
No zawsze tak było, że po każdych innych wyborach malowano przystanki. Bo taśmami poprzyklejane wszystko oderwało.
No, to znaczy się tam nie malować na razie przystanka przed wyborami.
I tak nie będą malowane, bo jeżeli nas.
Dobrze, czy jeszcze ktoś? No widzę, ja jeszcze powiem jedno słowo. Proszę Państwa, tak jak zapowiedziałem, ja w dzisiejszym już nie będzie złożę rezygnację z członkostwa komisji. Tu jeszcze chciałbym na szybko protokół, czyli zapraszam Komisji Mieszkaniowej, tak? Który od 23 lutego 2024 protokół zawiera. W dniu 20 lutego 2024 odbyło się posiedzenie Komisji Mieszkaniowej, na której zostały omówione następujące sprawy. Pierwsze, należy przygotować nowy regulamin przyznawania mieszkań komunalnych. Drugie, należy przygotować druki niezbędne do otrzymania mieszkania komunalnego, wniosek oraz załączniki do wniosku. To, proszę Państwa, chodzi o to, żeby było aktualne, najświeższe. I tak w punktach deklaracja wysokości dochodu za ostatnie 3 miesiące, oświadczenie o posiadanym tytule prawnym do nieruchomości mieszkaniowej, oświadczenie o tytule prawnym do gospodarstwa rolnego, oświadczenie o stanie majątkowym, oświadczenie o składzie rodziny, oświadczenie członków rodziny o możliwości udzielenia wsparcia w formie lokalu mieszkania, wywiad środowiskowy. Ustalono termin kolejnego posiedzenia Komisji Mieszkaniowej na 8 marca 2024. Także, drodzy Państwo, ja już nie będę tym członkiem tej komisji. Wszelkie pytania proszę kierować do przewodniczącej Komisji Mieszkaniowej. Przypuszczam, że nie będzie problemu z odpowiedzią. Dziękuję za uwagę.